Górska malina.
Dzisiaj spróbujemy wejść na Babią Górę szlakiem żółtym, tak zwaną Percią Akademików. Został on wyznakowany przez Władysława Midowicza jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku i jest uważany za najtrudniejszy szlak w całych Beskidach. Zobaczymy, jak jest w rzeczywistości. Trudność tej trasy polega na tym, że prowadzi ona północną stroną Babiej Góry, a jest to strona bardzo stroma i skały, po których będziemy chodzić, zostały wyposażone w ułatwienia. Jest tutaj trochę klamer, trochę łańcuchów. No i to jest taki ewenement, że nie ma tego w innym miejscu w Beskidach.
Idź. In nomine Patris.
Super.
Jesteśmy.
Dobra, udało się. Pół godziny minęło, ale w końcu się da.
Miejsce, które żeśmy właśnie przeszli, to najtrudniejszy odcinek na tym szlaku, tak zwany czarny dziób. Ma on mniej więcej osiem metrów wysokości, sześć klamer, jeden łańcuch. No, kto go przejdzie, to w zasadzie jest niemalże na szczycie.
I pół godziny czekania na swoją kolej. Byłem nieśmiały może w pokonywaniu tego czegoś.
Po prostu powiedz, że chciałeś przepuścić kolejkę i tyle. No jesteś uprzejmy, jesteś taki grzeczny.
Nie, nie. Nie. Nie, ten dziób dał mi w dziób po prostu. Tak.
A nie widać.
Ale
Dla tych, którzy chcieliby się wybrać na ten szlak, można śmiało powiedzieć, że nawet mały lęk wysokości nie jest w stanie przeszkodzić zdobycia tego szczytu.
powiem więcej, nawet średni lęk wysokości dzięki wspólnocie można pokonać.
O ile cię wniosą.
Nie samemu, ale dzięki wspólnocie.
Naprawdę jestem wzruszony. Majestat Jego okrywa niebiosa, a ziemia jest pełna Jego chwały.
Już idę.
Jesteśmy na paśmie babiogórskim. Jest to najwyższe pasmo w Beskidach Zachodnich, a w tej chwili jesteśmy na głównym jego wierzchołku, zwanym Diablakiem, tysiąc siedemset dwadzieścia pięć metrów nad poziomem morza. Inna nazwa, bardziej austriacka, to Czarci Szczyt. Ale zwykło się mówić na ten szczyt Babia Góra, czyli przenosi się nazwę z całego pasma. Jest to góra, która ma najwyższą wybitność po Śnieżce. Jej południowe stoki to podejście tysiąc sto metrów wysokości, a północne, bardziej strome, to dziewięćset metrów. Tutaj jest także granica państwa, graniczymy tutaj ze Słowacją. I na szczycie jest szereg różnych pamiątek postawionych na, na upamiętnienie różnych wydarzeń, jakie miały tutaj miejsce. Pogoda tutaj jest bardzo zmienna i stąd też inna nazwa tego szczytu to Kapryśnica.
Czasem słońce, czasem deszcz.
Bardzo często są tu możliwe burze, deszcze, a w zimie potrafią schodzić też lawiny, dlatego szlak, którym wchodziliśmy, jest na okres zimowy zamknięty. Nie tak często tutaj bywam, bo jak widać jest mnóstwo ludzi. To nie są jednak miłe i spokojne, ciche Gorce, ale wysokość robi swoje i widoki też robią swoje. No warto.
No i jestem dalej w takiej fazie w rytmie gór. Zaliczyłem Bieszczady, byłem na Tarnicy, a teraz wyższy szczyt, Babia Góra, tak więc jestem bardzo zadowolony. Pierwszy raz jest super.
Nie ma co gadać, trzeba już schodzić, bo zaraz deszcz będzie padać, już taka chmura już tam idzie.
A gdzie oddaje się bilety? Że niby trzeba bilety.
Teraz sobie schodzimy powoli szlakiem czerwonym na przełęcz Krowiarki. Udało się. Udało się.
Trasa piękna, kolorowa, troszkę męczący czas, no ale było warto.
Uważaj.
Więc polecamy. Babia Góra, wejście, jakie to było? To ma akademicką, tak?
Akademicka Perć.
A, tak?
Nie.
Co to jest?
Perć akademik.
Perć akademicka.
Akademików.
Akademików. No, dobre wejście. Bardzo poważne, ale warto.